Widzowie, dzisiaj przyszedł czas na wbicie trzydziestu siedmiu tysięcy parków, mam trzydzieści sześć tysięcy parków dziewięćset siedemdziesiąt cztery. Gramy z Kubusem i Kawasaki, ogólnie spróbujemy wbić te puszki, wydaje mi się, że szybciutko pójdzie. Kilka winów dosłownie, a mamy taki dobry skład na napadzik, że no po prostu robimy wszystkich. I ja mam staty sześć zero, nie? Więc spoko. Dosłownie kilka gierek i siądzie trzydzieści siedem tysięcy parków. Naprawdę spoczko, widzowie, jeśli chcecie ze mną bijać więcej parków, bo sam oczywiście bym nie dał rady. Znaczy pewnie bym dał, ale z dwa trzy razy wolniej. I wiecie, to możecie mnie kierować, będziecie na odcinku. Ale dobra, już mamy staty jeden zero, widzowie. To jest za mocne po prostu. Ja się nauczyłem chyba snajpić. Znaczy nauczyłem się snajpić. No nie, nie nauczyłem się snajpić, ale umiem lepiej snajpić niż wcześniej. Mam w ogóle, to jest Piper, ona jest zmaksowana. I mam w ogóle jakieś star powery, gadżety. Yy, ten gadżet chyba zwalnia, nie? Ale to chyba każdy wie, ale Star Power chyba jak jestem w krzakach, to jakoś mi daje jakąś moc, nie? W sensie, że mocniejsze mam strzały. Ale dobra. Mm, ojej. Ojoj. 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 Nie, to nie skoczy. Dobra, skoczy, to ja biorę ulta. Please. Nie, nie ukradnie mi, nie ukradnie mi fraga. Nie, dobra, ukradł mi fraga Kawasaki, spoko. Mocne. Niestety, widzowie, ukradł mi fraga. O, ale i tak będę miał dobre staty, widzowie, uwierzcie mi. Teraz mi tego fraga nie ukradnie. Dobra, dwa zero staty, naprawdę mocne. A więc stat sześć zero już nie będę miał, bo tutaj mi ukradł fraga kolega, ale no wiecie, o co chodzi. Będę miał na pewno staty pięć zero. Znaczy, postaram się mieć staty pięć zero, bo wiecie, nie jest to takie proste na pewno. Dobra. Uff, mamy staty trzy zero już, spoko, dobra. Tam gonią. Nie no, gościu awczy, nie, nieładnie, nieładnie. A dobra, jednak nie, dobra. Cicho, cicho, nic nie, nic nie było. Nie, please. U, u, i dwa kile, staty pięć zero. Nie, to jest za mocne, to jest za mocne. To jest za mocne. To jest za mocne. To jest za mocne, widzowie. To jest normalnie taki skład, widzowie. Jeśli chcecie, to na pewno na nokaucie wydaje mi się, że spokojnie możecie ze mną grać, nie? Brakuje nam dwóch winów. No po prostu będzie piękny, widzowie. Oczywiście dajemy ready i gramy po prostu kolejną rundkę. Po prostu takie staty, to jest takie piękne po prostu. Nie wiem, jakiś, nie wiem, tydzień temu jak wbijałem trzydzieści sześć tysięcy, to mi się nie chciało i miałam troszeczkę zniszczoną psychę. A teraz po prostu się wybijamy i lecimy z wbijaniem tych pucharków. Wow, myślę, że do końca roku wbiję trzydzieści osiem. Jakby taki jest mój cel. Jak tak dobrze mi będzie szło, myślę, że spokojnie jest to do zrobienia. Dobra. Ojoj, ojoj, ojoj. Dobra, mocno ich tam poobijał. Już mamy staty jeden zero, dziękuję.
Moim zdaniem yy, Colt, Crook i Piper to jest idealne normalnie. Ten dynamik trochę odklejony jest, ale... Nie, no, totalnie jest odklejony. <laughs> Dobra, pam. Nie, dobra. Nie, nie ukradnijcie mi fraga, dobra. Ha, łatwo. Mam staty dwa zero, bo jeden ziomek ym, zabił tego Mikosia. Więc mam staty dwa zero. Ale wydaje mi się, że pięć zero bym zrobił. Jakby... Chciałbym na pewno. Dobra, dobra, już mamy trzy zero, już mamy trzy zero, widzowie. Nie no, te fragi lecą tak szybko. To jest za mocne. I chyba za tydzień będzie taka sama mapa, a więc widzowie, pamiętajcie, możecie sobie ze mną zagrać. Może już będziemy trzydzieści osiem podbijać za tydzień. Ale to jakby, no, myślę, że tak będzie. Albo już będę miał wbite, jak nam będzie dobrze szło na innych trybach. Ale dobra, ta, ojoj, ojoj, Mikoś, widzowie, jest niebezpieczny. Jeszcze go trafiłem. Ojoj, ojoj, ale i tak go trafię jakby. Gadżetek chyba, nie? Tak mi się wydaje. Pum, pum, pum. Nie, zginąłem, widzowie, nie będę miał takich idealnych statów. Uwaga, jakie mam staty? trzy jeden, no to takie średnie. Ale dobra, widzowie, jak dobrze pójdzie, jest to ostatnia gierka. Jeszcze otwórzmy sobie Stardropa i lecimy. Szkoda, że nie ma żadnych questów na play again, bo byśmy playowali again. Ale dobra, widzowie. trzy, dwa, jeden, ja już wciskam ready i widzowie, mamy gotowy team. Lecimy pod ostatnią gierkę. No, myślę, że widzowie, myślę, że do końca stycznia może wsiąść czterdzieści koła. Jakby, nie wiem, nie wiem, możliwe. Jakby są na to małe szanse, ale do końca stycznia myślę, że może wsiąść. Mówiłem, że do końca lutego, ale do końca stycznia myślę. Dobra, wygląda na jakiś taki odklejony lekko team, więc powinniśmy ich na luzie yy, z nimi wygrać, na luzie. O Jezu, zamiast trzech, jak jestem odklejony. Dobra, nieważne, nikt, nikt nic nie widział, dobra. Nie, dobra, mam, mam killa, ale jednego tylko. Nie, i zginąłem, nie, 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 nie. Widzowie, ja się ten, pogarszam w tą grę. No way, nie zgadzam się. Uff, dobra, spokojnie. Ogarniemy, widzowie, będziemy mieli dobre staty. <laughs> Ja wszystko po staty robię, nie, dobra, nieważne. Ale oni dosłownie teraz robią killi, bo też trzeba mieć ogarniętych teammateów. Dobra, ładnie tutaj wysadziłem baza. Ale totalna odklejka. Jakby moim zdaniem totalnie słabiutko im idzie. Pum, o, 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 dobra, szybko go wytłumaczyłem. To było tyle, widzowie, wbiliśmy trzydzieści siedem tysięcy pucharków, jest to naprawdę mocne. Myślę, że Pipery będę podbijał pod dwudziesty rank. Po dwudziesty piąty raczej nie, bo to będzie jakieś nie do zrobienia. Ale spoko, na pewno będę próbował trzydzieści osiem do końca tego roku. No, jak wy to oglądacie i ja to nagrywam, to jest gdzieś kilka dni do końca tego roku, a więc będzie naprawdę ciężko. Ale się postaram, widzowie. Raczej tego nie zrobimy, ale jest jakaś tam mała, mała szansa, że uda nam się trzydzieści osiem tysięcy, jak nie, to będzie trzydzieści siedem. Jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie lajka, suba, no i co, siema następnego.